Szanowna pani, pod naszą szerokością geograficzną samowar nigdy się nie przyjął, powiedział pan Serusier do mojej matki, kiedy próbowała mu go sprzedać.
Ale to pan Serusier wybawił nas z kłopotu. Poznał się na talencie, z jakim wychwalałam piękno i unikatowość rodzinnego skarbu. Pożyczył nam pieniądze i zaczęłam u niego pracować, sprzedając starocie. Byliśmy uratowani i to uratowani przez Francuza. No, a ten serwis na dwadzieścia cztery osoby z carskim orłem jeszcze się przyda, <laughs> kiedy zaczniemy przyjmować. Sekretarz ambasady.
Matka brała walizkę z antykami pana Serusier i ruszała na podbój tej wspaniałej przyszłości. Czynów, jakie miałem dla niej podjąć, chciałem dokonać bez zwłoki, natychmiast. O. Próbowałem zostać mistrzem świata juniorów w pływaniu. No ale udało mi się zdobyć tylko jedenaste miejsce w konkursie na przepłynięcie pobliskiej zatoki.
Jak mówiliśmy, że podobieństwo nasze nie jest przypadkowe. Myśmy się spotkali właśnie po raz pierwszy w takim spektaklu, w którym razem gramy od początku do końca. To wielkie wyzwanie było dla nas. Opieraliśmy się, to znaczy i Grzegorz i ja, przed łączeniem nas. Każdy chciał iść swoją drogą, nie chcielibyśmy wzajemnie za siebie być odpowiedzialni, wspierać się albo, albo szkodzić. Ale udało się Maciejowi Wojtyszce namówić nas, bo spodobał nam się również materiał, który dostaliśmy, tak?
Tak, tak, to, no, to, to było ogromne wyzwanie jednak stanąć tak rodzinnie na deskach i jeszcze zagrać matkę i syna do, do, dodatkowo. Ale wydaje mi się, że w pracy staraliśmy się być raczej profesjonalni i, i z, zapomnieliśmy na chwilę o tym, że, że łączą nas więzy krwi, bo no oczywiście no nie gramy przecież tutaj siebie, tylko napisane przez Romana Gary w postaci.
Tak, ja absolutnie nie jestem taką matką jak dzisiaj na scenie.
I jest, jest znacznie gorszą.
Mam nadzieję, że...
Matka, zorientowawszy się, że brak pieniędzy uniemożliwia mi wstęp na korty parków Imperial, wpadła w sprawiedliwy gniew.
No! To się tak nie skończy! Weź rakietę, idziemy na korty do Parku Imperial.
Żądam wezwania sekretarza klubu. A, więc to tak. Mój syn ma wybitny talent do tenisa i przy minimalnym treningu mógłby zostać mistrzem Francji i bronić zwycięsko barw swego kraju przed cudzoziemcami. A tymczasem dla marnych paru groszy zabrania mu się tu wstępu. Ja, ja mówię głośno, jako matka Francuza, domagam się, aby natychmiast dopuszczono go na klubowe korty.
Na trawniku pod białym parasolem siedział król Szwecji Gustaw Piąty. Matka nie wahała się ani chwili. Złożyła głęboki ukłon i zawołała.
Proszę waszą królewską mość o sprawiedliwość. Mój młodociany syn, który skończy niebawem czternaście lat, ma niezwykłe zdolności do tenisa. A ci obojętni Francuzi nie pozwalają mu tu trenować, ja zaś nie mam pieniędzy, żeby wykupić kartę członkowską. Proszę więc waszą królewską mość o pomoc i opiekę.
Król Gustaw Piąty wyjął z ust cygaro, przyjrzał się uważnie mojej matce, po czym zwrócił się do trenera. Niech pan wymieni z nim parę piłek.
Miłość jest zawsze błogosławieństwem, moim zdaniem, więc jaka by nie była, a matki do syna czasem może być ślepa, po prostu nie, nie mieć ograniczeń, może nie być zdroworozsądkowa, ale miłość w ogóle to ma do siebie, że taka jest.
Miłość może być przekleństwem, jeżeli jest to miłość zbyt silna i zbyt duża i ograniczająca wolność drugiej osoby. W tym spektaklu opowiadamy trochę o takiej miłości. Syn jest jednak z bardzo miłością matczyną skrępowany. Właściwie nie kieruje się w życiu własnymi wyborami, tylko wyborami matki, aż do dojrzałego wieku. Sprawia mu to ogromny problem, ale po latach okazuje się, że potrafi to jednak docenić i wydaje się, że to, co było jego przekleństwem i koszmarem w dzieciństwie, jest jego wielkim sukcesem i atutem jako dojrzałego mężczyzny. Natomiast ta postać, bo to jest postać, którą, którą ja tutaj gram, to jest postać właściwie alter ego naszego autora.
On do końca życia nie potrafił się wyzwolić, nawet już po śmierci matki, z tej, z tej miłości i miał ogromne jednak problemy ze sobą. Skończył tragicznie. No, trudno mówić, czy, czy wszystko było tutaj winą matki. Na pewno wiele, wiele jej zawdzięczał, ale też myślę, że nie potrafił się odnaleźć też jako, jako facet. Im dłużej patrzyłem w postarzałą, zmęczoną twarz matki, tym wyraźniej widziałem niesprawiedliwości świata i tym bardziej ogarniało mnie pragnienie, aby go naprawić. Pisałem do późnych godzin nocnych.
Nasza sytuacja finansowa pogorszyła się. Zamieniłam jeden pokój w psiarnię. Przyjmowałam psy, koty, ptaki pod opiekę. Wróżyłam z ręki. Wydawałam stołownikom obiady, prowadziłam administrację jakiegoś domu, uczestniczyłam w dwóch lub trzech transakcjach sprzedaży nieruchomości.
Pomagałem jej jak mogłem. Starałem się napisać nieśmiertelne arcydzieło. Któregoś dnia, po wysłuchaniu jednego z moich poematów, powiedziała:
Myślę, że nie masz zmysłu praktycznego. Zupełnie nie wiem, skąd się to bierze.
Jestem chyba tego dobrym przykładem, że mimo tego, że się buntowałem przez wiele lat i uciekałem przed mm, moją artystyczną rodziną, to koniec końców wylądowałem w, w Teatrze <laughs> Narodowym w Warszawie. To prawda, coś jest takiego, nie wiem, czy to geny, czy kwestia wychowania, czy jakiegoś estetyki, gustu, w której człowiek się wychowuje, że jednak, jak w tym przysłowiu, niedaleko pada jabłko.
Przyjemnością obejrzeliśmy takich znanych aktorów. Nie na co dzień, bo mamy taką okazję. Temat, no też świetny, taka relacja między mamą a synusiem. <laughs> Wspaniała.